Słuchajcie, tam w ogóle portu prawie nie widać. Cały jestem mokry. <laughs> Ale tu nie wieje, tu możemy drona puścić. Słuchaj, ogólnie to miało być tak, że miało być fajnie, miało być wypuszczone w powietrze dwa drony w porcie. Mieliśmy zrobić ORP generała Pułaskiego z drona. Wszystkie zgody pozałatwiane, ale pogoda jest do nielatania. No ale mimo tego, że nie będzie latania dronem, to zrobimy jakiś tam materiał z wypłynięcia na misję Pułaskiego. Właśnie w tym momencie holownik już po niego popłynął i ruszył już Pułaski. Gościu, właśnie ruszyli. Ale pogoda jest faktycznie do jesienna. Zobacz, jak pięknie woda tańczy. Właśnie chyba się skończył. <laughs> Słuchajcie, tam w ogóle portu prawie nie widać, nie?
Nie widać.
Dobra, po co mi ta parasolka?
Czekaj, bo mi się obiektyw zjechał.
Wyschnę. Zobacz, wypływa ORP Pułaski. Ale jest dziwne. Zobacz, jak to woda tańczy. Niesamowicie to wygląda. I zimno mi trochę w łapki, wiesz? Zamarzam. W ogóle ORP, no mokry cały już jestem. ORP Pułaski, służby w polskiej marynarce od 2000 roku. Został przekazany nam przez Stany Zjednoczone, gdzie służył od 1980 roku. To był pierwszy taki okręt rakietowy, który dostaliśmy od armii amerykańskiej.
Ej, mam mokro w butach.
Był pierwszym takim, który był przystosowany do współdziałania, integracji z siłami NATO, ponieważ do tej pory nie mieliśmy takiego okrętu, który mógł współdziałać z innymi okrętami.
Karol, mogę się schować za ciebie?
Raczej nie, ja bym się schował za ten budynek jednak chyba, wiesz?
No chyba tak.
Bo chyba trochę dostajemy w pizdę.
Chyba nie damy rady, bo on za wolno płynie.
No zaraz przyspieszy, ale już jestem cały mokry. Słuchaj, załogi na nim może być 215 osób. Prędkość maksymalna 29 węzłów. Zasięg 4,5 tysiąca mil morskich przy prędkości 20 węzłów. Matką chrzestną tego okrętu pod polską banerą jest żona ówczesnego premiera RP, pani Buzek. Jestem cały mokry.
Ja też.
O, masakra!
W nogach mam mokro. Spodnie są całe mokre. Wszystko jest mokre.
Takiej pogody nie mieliśmy jeszcze przy nagraniach. Dobrze, na dolu nie było takiej pogody. Tam to by była masakra, nie?
Dobra morska pogoda to jest.
Idzie. A zobacz, a za nim błękit. Takich okrętów tego typu wybudowano 55 sztuk. Gdy były wycofywane z armii USA, trafiły do Polski, Bahrajnu, jeszcze do kilku innych tam państw. Służą do dzisiaj. Pułaski w ogóle ma do 2025 niby służyć w Polsce. Zasila szeregi trzeciej flotylli okrętów. Dwa lata po otrzymaniu Pułaskiego w 2000 roku otrzymaliśmy też drugi taki okręt, ORP Kościuszko.
To są bliźniaki?
Tak, to są tego samego typu okręty. Zobacz, tam ktoś jest na końcu, ale wytrwały, zobacz. Jedna osoba, nie, w sumie trzy osoby są
A, my wymiękliśmy. Spottersi wymiękli.
<laughs> trzy osoby są na tym, na końcu. O, jeszcze biegacz biegnie sobie. Jest to okręt typu Olivier Hazard Perry. Jak wspomniałem, 55 okrętów powstało tego typu. Mokro mi, mokro mi. Zobacz, jesteśmy w odbiciu. I Stena Line stoi sobie na francuskim.
Widziałeś?
No.
Jacy niektórzy są twardzi?
No, nie tak jak spottersi wymiękli przy lekkim deszczyku, nie?
Wymień.
Ty przestaje padać, może drona wyciągniemy. W ogóle ORP generał Kazimierz Pułaski miał wcześniej nazwę USS Clark. Jak zasilał szeregi armii amerykańskiej. U nas ma numer burtowy 272. Tam miał numer FFG 11. Chodź zobaczymy, co się dzieje z pogodą.
No dobra, nie przejaśnia się.
Gośka nie wieje. Dawaj, dawaj drona. Dawaj drona. Przejaśnia się, dawaj drona.
Weź swojego.
Ale fota by była z aparatu. No nie, no sztos. Ty, ta pogoda jest boska. ORP Pułaski ma długości 135,6 metra, szerokości 13,7 metra. Zanurzenia ma 5,8 metra samego kadłubu, ale 7,5 metra z opływem sonarów. On jest wyposażony w sonary. Okręt służy do wykrywania, poszukiwania, wykrywania i zwalczania okrętów podwodnych, do niszczenia celów powietrznych i celów nawodnych. Ma wyrzutnie torped. Fajnie. Mam ciekawostkę z nim związaną. Wiesz co? Obrócę się i wygrzebię z kieszeni.
Ciekawostkę?
No. Zobacz, w 2013 roku Narodowy Bank Polski wypuścił monetę 2 złote w stopie Golden Nordic ORP generał Kazimierz Pułaski. Moneta została wypuszczona w 2013 roku. Jest to dwuzłotówka. Jest jeszcze kilka okrętów, które mają taką monetę. W ogóle też w tym roku wypuścili ORP Warszawę. A gdzieś jeszcze mam ORP Orła. Mam zdjęcia w ogóle, jak było wodowanie monety na ORP Orle. Ale pięknie wygląda. Tylko czemu jestem cały mokry? Idziemy się jeszcze schować na chwilę, czy nie? Czy idziemy do końca?
Idziemy się schować, bo on strasznie wolno wychodzi.
Ale wiesz, że on teraz właśnie przyspiesza. On już płynie sam w tym momencie. Mam mokre, nieprzemakalne buty w środku. Cały jestem mokry. <laughs> Gośka, weź idź po drona. Jeszcze zdążysz go zrobić.
No, tak, tak.
Zobacz, tam jest niebiesko.
A pokaż, jak się lata teraz.
<laughs> Dobra, tak już jestem mokry. Ogrzewanie sobie włączę w samochodzie. Nie, no tak mokry to jeszcze nie byłem. Przykleiłem się cały do siebie.
Mokry Karol.
I seen the under zielono. Czy... A to nie ta piosenka. A nie, ta piosenka, ale z reklamy.
No i czemu nie przyspiesza?
Jak nie? Zobacz, już idzie.
Umrę z zimna zaraz.
Dobra, chodź tam. Słońce. Gośka, dawaj drona. Dawaj aparat.
Spodnie do kolan mam mokre. Tam, gdzie kurtka się kończy, tam się kończą suche spodnie.
Ja mam wszystko mokre. Właśnie po nogawce cieknie mi woda do butów.
Ej, ale mi zimno w łapy. Niech on już przyspieszy, dobra?
Ale kto w ogóle to wymyślił, żeby go zrobić? Powiedz mi, Gośka, kto wpadł na taki idealny pomysł? Dobra, chodź, muszą być ręce wolne. Siła! Zobacz, i zaraz się przejaśni.
To co, droniki?
Cześć. Obowiązek musi być wypełniony, nie? Mimo pogody.
No i popłynął. Zobacz, <laughs> zobacz teraz. Zobacz, co się dzieje. Za 10 minut będzie po deszczu. 10 minut i pogoda, zobacz jaka, nie?
Ja to byłem przed, to fotki złoto.
No.
Holownika zrobiłem. No i teraz też zrobię holownika, a fregatę jebać.
Zobacz jaka chmurka. Ty może polatamy teraz, bo do 17 mamy zgodę.
Ja pierdolę, jak mi zimno.
A co ty masz na nosie?
Deszcz.
<laughs> Mi właśnie też jeden deszcz przeleciał z nosa przed chwilą, no.
Mi tak deszcz leci z nosa, jak jest zimno. No.
<laughs> Też z nosa. Ale zobacz jak pięknie, jakie światełko dostają, patrz. Ajajajajaj. Ajajaj.
A nie mówiłeś im, żeby później wyszli 15 minut?
No mogłem dzwonić, widzisz, Damian stoi z tamtej strony. Wystarczyłoby zagadać, żeby 10 minut później wypłynęli. Mamy pozałatwiane zgody na drona, wszystko, widzisz, pogoda swoje zrobiła, nie?
Wiesz, to tak jak ja miałem być w weekend w tym, w Göteborgu.
No.
Na wejście Queen Elizabeth, ale weszli dzień wcześniej, to żeśmy odwołali wyjazd.
No, to nieraz tak jest. Właśnie ORP <laughs> wypływa na misję. Mieliśmy przygotowane drony, mieliśmy przygotowane zgody. Pogoda zrobiła swoje, czyli nie polecieliśmy, ponieważ lało. Ręce czerwone z zimna. Pułaski wychodzi z portu. Zaraz wyjdzie słońce. Super, dzięki. Jesień. Do zobaczenia. Zobacz, Gośko, tam z tym holownikiem. Zobacz i zobacz te chmury. No cudo. 10 minut. 10 minut.